Po pierwsze, jest to naruszenie pewnego porządku konstytucyjnego, pewnego ładu społecznego. Ja osobiście byłem przeciwny yy, yy, przymiotnikowi społeczna gospodarka rynkowa, ponieważ uważam, że każda gospodarka rynkowa z gruntu jest społeczna. Ale ponieważ mamy w konstytucji taki zapis, społeczna gospodarka rynkowa, to pytam się, jak w spółce z dużym udziałem Skarbu Państwa, a więc w takiej, która jest naszym również, również udziałem nas wszystkich, płacących podatki, czyli obywateli, jak można wyłączać pewien obszar pracy i zawłaszczać go na Boga? Kodeks pracy jest tym narzędziem również prawnym, konstytucyjnym, a prawo jest pewną wartością, bardzo istotną wartością w państwie i narusza się ten porządek prawny, ponieważ kodeks pracy, jak Państwo wiecie doskonale, chroni ludzi, tych najbardziej e, potrzebujących ochrony, a więc po sześćdziesiątce przechodzących na emeryturę, kobiety w ciąży i tak dalej, i tak dalej. Kodeks pracy zapewnia tą ochronę, a więc państwo jak gdyby nadało pewien ład przy zgodzie związków zawodowych, na pewien ład, ład na rynku pracy. I tego typu żądania są przeciwko społeczności lokalnej również, bo chronią dostępu pracy ludziom młodym, zdolnym, rodzinom naszych, naszej społeczności lokalnej. Jakie to może wywołać skutki, i gdy chodzi o eskalację tego typu żądań w państwie? Jest to niebezpieczne dla państwa, dla państwa prawa o gospodarce rynkowej. To, to jest po prostu no, bardzo kuriozalne i się wstydzę. Bardzo się wstydzę jako mediator w wielu sporach zbiorowych, gdzie pytają mnie, czego u was tam chcą? Mówią, to u was chyba jest tak, że jak jest dobrze i bardzo dobrze, jeżeli spółka wydaje ogromne pieniądze na poczucie bezpieczeństwa, to znaczy, że musi być źle. Spółka wreszcie, w moim przekonaniu, bardzo dobrze realizuje wszystkie kwestie związane z przestrzeganiem prawa. Związkowcy nazywają to atakiem na nich, prawda, jak gdyby naruszaniem ich pozycji, przeszkadzaniem ich w działaniu. Nieprawda. Ponieważ ustawa o rozwiązywaniu sporów zbiorowych, yy, ustawa o związkach zawodowych yy, mówi jasno, że we wszelkich kwestiach spornych decydują sądy, nawet nie Państwowa Inspekcja Pracy. Państwowa Inspekcja Pracy wydaje różnego rodzaju opinie, ale ostateczne, sprawdzam, że tak powiem, podejmują sądy. Także kierowanie sprawy do sądu nie jest jak gdyby naruszeniem jakichkolwiek wolności związkowych. Jest po prostu Konstytucyjnie zagwarantowany i służy, że tak powiem, wyjaśnianiu spraw, bo nie może być tak, że związki zawodowe wysuwają żądania niezgodne z ustawą ani z prawem, poszerzając jak gdyby przedmiot sporu zbiorowego w sposób zupełnie nieuzasadniony i nieetyczny, niekonstytucyjny, oszukują, przepraszam, że używam tego słowa, manipulują opinią społeczną. Manipulują, straszą, że tak powiem, we własnym interesie zupełnie grupowym, często związków zawodowych, a nie załogi, a nie pracowników. A obowiązkiem pracodawcy jest chronić również bezpieczeństwo i poczucie właśnie tego bezpieczeństwa pracowników. Pracownicy muszą wiedzieć, czy uczestniczą w legalnym działaniu, czy nielegalnym, bo to ich bezpośrednio naraża, podczas gdy związki zawodowe mają szereg różnych zabezpieczeń, które ich chronią w sensie personalnym. Z treścią y, protokołu rozbieżności, czyli muszą być zawarte jedne i drugie, y, że tak powiem, postawy, zarówno pracodawcy, jak i związków zawodowych. Po drugie, w referendum musi uczestniczyć pięćdziesiąt procent pracujących plus jeden. pięćdziesiąt procent plus jeden. Mało to, żeby referendum było ważne, wśród tych pięćdziesięciu procent plus jeden, pięćdziesiąt procent musi się opowiedzieć plus jeden za strajkiem. Inaczej mówiąc, dwadzieścia pięć procent plus jeden. Czy to jest dobra ustawa? Kiedy dwadzieścia pięć procent załogi decyduje o tym, prawda, czy referendum jest ważne, czy, czy nieważne. W związku z tym bardzo ważne jest no, pełne zaangażowanie się załogi, opowiedzenie się za nie lub za tak, bo jest to groźne.